Wysokiej jakości monohydrat kreatyny od K F D. Bez zbędnych dodatków. W świetnej cenie.
Siemaneczko, dzisiaj dosyć ciekawy odcinek, mianowicie śmieszne historie z zawodów, z siłowni, czy gdzie tam Tomek i Justyna bywali. Yy, przypuszczam, że tematy są mi znane, mniej więcej wiem, o co może chodzić, bo są rzeczy, które zawsze wszystkich śmieszą, ale to się okaże w odcinku, także lecimy.
No to może zacznę ja, jako kobieta. E, chociaż przez niektórych postrzegana jako facet, to nie wiem. <laughs>
Nie no, kobieta w sumie.
A widzicie.
To idzie zrobić, to idzie zrobić, to nie jest tak, wiesz.
<laughs> Nie pomagasz. Dobra, moja historia taka dosyć śmieszna przytrafiła się na zawodach Bikini Fitness. Z tego co pamiętam, było to chyba na Mistrzostwach Europy w Santa Suzanie, Santa Susana. Kiedy wychodziłyśmy z... Moja kategoria wychodziła na scenę, stałyśmy w, w porównaniach i stałam obok jednej z zawodniczek. I tak po chwili sobie myślę, co tak, co tak jebie, <laughs> że tak brzydko powiem, <laughs> co tak wali. <laughs> Zaczęłam się, co, co tak śmierdzi?
Tak śmierdzi.
<laughs> Mam od nowa?
Tu możesz zrobić takie fajne cięcie, nie? I to dokończy.
Więc e, śmierdzi i śmierdzi i mówię, o co chodzi, to ode mnie czy co? E, no bo wiadomo, jak nieraz zawodniczki najedzą się na ładowanie jakichś różnych dziwnych rzeczy, no to e, takie sytuacje mogą się przytrafić. E,
Ale to już jest gruba akcja, jak sama nie wiesz, czy to od ciebie, czy nie.
<laughs> nie, no byłam w takim szoku, że mówię, kurde, mam nadzieję, że to nie ja. Zaczęłam się oglądać za siebie.
Ja, ja zawsze walę w chuja, że to nie ja.
Prawa, lewa.
To nie ja, co ty?
<laughs> Tak, oglądam się za siebie, ale tak mówię, nie no, kurde, o co chodzi? No chyba się ktoś <laughs> zesrał, <laughs> za przeproszeniem. No i dobra, no, wszystkie porównania zostały zrobione, poproszono nas o zejście ze sceny.
Nie zgadaj, jedna uciekła bokiem. <laughs>
<laughs> Nie, nie, nie. I zawodniczka, która była przede mną, centralnie miała takie różowo-jasne bikini i na tyłku miała taką drachę. Normalnie się zesrała, naprawdę się zesrała. I co jest najgorsze, ona nawet chyba nie była tego świadoma. Dopiero po zejściu ze sceny ktoś jej musiał powiedzieć.
Albo dobrze grała, wiesz, ja, to, to, ja, bym,
To był Bączek z Pleksem, wiesz.
<laughs> Nie wydaje mi się, ja bym uciekła.
ja bym też. Albo chciała pierdnąć, nie, nie przytrzymało, nie?
<laughs> Na pewno zwróciła, na pewno zwróciła na siebie uwagę, ale w półfinale jej
Bączek z Pleksem nawet nie wiedziała, bo chyba to jest pan.
Ale czy sędziów, to nie wiadomo, nie?
nie było. <laughs> W półfinale, w półfinale jej nie było, także no, to, to była dosyć...
Sędziowie po zapachu chyba nie oceniali, nie?
No ale to tak, tak jak mówiłem przed odcinkiem, najśmieszniejsze historie właśnie są z Bąkiem i z Kupą.
<laughs> Nie wiem.
Moja historia y, dotyczy mnie samego, tym razem się przyznam.
Tak, zgadzam się.
E, Mistrzostwa Polski, wyciskanie w koszuli, ja wiecie jak to w koszuli się chodzi. Jest się tak, Było, były trzy osoby do mojego podejścia. Ja tam chyba któryś z rekordów Polski atakowałem w każdym razie, więc tak podchodziłem do tego na pół poważnie, bo to jeszcze nie były takie duże ciężary wtedy. Ale że przed samym startem, dwie kategorie wcześniej, jedliśmy sernik wiedeński.
Ładowaliśmy kalorie sernikiem wiedeńskim, downy. I rozumiesz, już były te trzy podejścia i mówię, no kurwa, zesram się przecież, nie? Mówię, z drugiej strony, jak mam nasrać na ławę, nie? Spalić podejście, mówię, no to lecę do tego kibla, nie? Siadam na ten kibel, rozumiesz, siedzę, siedzę, skończyłem, ja się chcę podetrzeć i tak. I ja mówię, kurwa. I mi tam walą na drzwi, rozumiesz? Ja mówię, no kurwa, nie podetrę się i w końcu zrobiłem ten papier tak. Wytarłem i poszedłem wyciskać, nie? Kupa zawsze na propsie, nie? Tomek, ty już nie możesz o kupie, bo to będzie poziom gówna przekroczony.
To już będzie za dużo.
Będzie gówniany odcinek.
Nie, no, ciężko będzie mi was przebić. Także kupa była, jakieś majtki brudne też. Ja wam powiem coś innego. Słuchajcie, wyjechaliśmy na Mistrzostwa Europy e, do Budapesztu. E, cała kadra, mieliśmy wynajęte domki, takie bungalowy, spaliśmy tam różne kadry inne, Czesi, Słowacy i tak dalej. E, no i ten, i w każdym tym domku był taki sam telewizor, taki sam pilot, nie? No i mieliśmy takiego zawodnika, Artura, pozdrawiam Artur, <laughs> największy gościu, kurde, u nas, wiesz, taki naprawdę wyżyłowany, wielki. Każdy się go bał, bo jak on walczył przy stole, to sędziowie go nie chcieli sędziować. No i sobie tak podszedłem pod jego, pod jego okienko i ze swoim pilotem i zacząłem zmieniać im kanały, nie? Oni sobie tam oglądali z żoną, z dzieckiem. Weź kurwa przestań zmieniać te kanały, nie? Zabrał jej tego pilota, nie? Siedzą dalej. Przyciszyłem, zgłosiłem. Patrzą się na siebie, kurwa, wiesz, baterię wyciągli, nie? Z tego pilota. No nie, no jak teraz się ten, wiesz, telewizor wyłączy, to, to duchy istnieją. Ja je wyłączyłem, nie poszedł za to, sprawdzał, czy pod kablem podłączane wszystko. Mówię wam, bałem mu się przyznać co najmniej dziesięć lat do tej historii.
A to teraz będzie ten pierwszy raz? To możemy już kolejny odcinek polecieć. Mój pierwszy raz, kurwa.
Poważnie, poważnie.
Ale przyznałeś się?
Nie.
No teraz, przed kamerą.
Teraz się przyznaję.
<laughs> Pozdrawiamy.
Pozdrawiam Artur, dlatego to powiem ja, no. Ale no, no, mówię wam, działo się. Tym bardziej, że ja ważyłem wtedy sześćdziesiąt trzy kilogramy, e, to były moje początki z wrestlingiem,
Dobra, co jeszcze macie?
Co ja teraz?
e, a on wtedy no grubo ponad setkę i to naprawdę taki najgroźniejszy gościu u nas w teamie.
Nie no, może by to odebrał ze śmiechem, tak myślę.
No, no, jest taka opcja. Zobaczymy na następnych zawodach.
Dobra, następna śmieszna historia. To już niekoniecznie na zawodach, chociaż na zawodach też bym mógł opowiedzieć, znowu dotyczy mnie, nie wiem czemu. Aczkolwiek ta historia...
Ale coś z sernikiem?
Co?
Coś też z sernikiem, czy już nie było?
Z alkoholem. Natomiast ta historia y, dotyczy mojego kolegi, który bał się zrobić pierwszego strzała. Ja mówię, kurwa, przestań, chłopie, normalnie wbijasz, odciągasz tłoczek, ładujesz, nie? No nie, no, on się boi. Nie? Ja mówię, dobra, daj, to ci zrobię. Mówię, stań tam pod ścianą, weź sobie rozluźnij poślady, ja ci zrobię. Ja mu zrobiłem strzała, on mi zemdlał. Ile?
Ale w trakcie z nich chłopak?
Tak, i leży. I ja, ja też, ja mówię, ty, kurwa, mówię, przestań, wiesz, i kopię, nie? A on i tak, nie? Ja mówię, to nigdy od tego czasu, jak najpierw może jakieś badania, jakieś testy psychologiczne ludziom przeprowadzał, zanim zrobię, kurwa, strzała, nie? Bo to, to się normalnie nie godzi. Następna.
To, to ja może kontynuuję temat sceny i zawodów.
Myślałem, że strzałów.
<laughs> Nie, jeszcze nie. Była też taka sytuacja, no nie wiem, dla publiczności na pewno poniekąd śmieszna, dla samej zawodniczki tak samo jak w poprzednim przypadku niekoniecznie. Zawodniczka miała prezentację indywidualną, to był fitness sylwetkowy. Wiecie, zaczęła się napinać, prężyć, po czym pęknął jej stanik i po prostu obnażyła się przed szeroką publicznością.
Jest to na YouTubie?
<laughs> Kolega pyta o link.
Nie wiem, nie sprawdzałam, nie sprawdzałam. Jak ktoś z was znajdzie, to napiszcie, podlinkujcie chłopakom w komentarzach, oni na pewno...
Pamiętasz, jak się nazywała?
Pamiętam, ale nie powiem, bo <laughs> nie chcę jej przykrości robić, bo dla niej to na pewno było bardzo traumatyczne przeżycie.
Ha, ale prosisz, żeby podali link.
<laughs>
No, fajną masz koleżankę, fajną.
No, przepraszam.
Przykrości? Wiesz, wiesz, wiesz jaką sławę potem zdobyła?
No też prawda.
Co tam, Tomku, jeszcze ciekawego?
Co tam ciekawego na zawodach? Nie no, różne historie, ale...
Niekoniecznie na zawodach, może być gdzieś tutaj coś, nie?
ale... E, to powiem wam tak. <laughs> Pojechaliśmy sobie...
Aha, to wystarczy. To jest
<laughs> Okej.
Pojechaliśmy!
wymowne bardzo.
Ale nie, ale to będzie, to będzie, to, to, już, to już jest straszne, nie wiem czy mówić, ale e, polecieliśmy sobie na Arnold Classic do, do, do Stanów, do Columbus, Ohio, wszystko fajnie, zaproszenie od Arnolda, w Najarani, super, dostaliśmy wizy, nie? No i jesteśmy, wzięliśmy sobie z Mariuszem, z trenerem z klubu, wzięliśmy sobie pokój, e, wynajęliśmy. No i tam generalnie było mega gorąco, w ogóle ani razu nie spaliśmy pod tymi, pod pościelą, tylko normalnie na, na, na wierzchu, na brzegu, a że jedno wielkie małżeńskie łóżko, no to żeśmy na nim spali.
No, no, no.
No ale ostatnia noc, mamy wylot, Ma Mariusz co, wszystko się spakował, ja się wszystko spakowałem. No i co Mariusz zrobił? No wyprał sobie gacie, na który, w których był, więc już nie mógł niczym spać. Mówię, no nie, no to mówię, no, no nie będę z nim spał na jednym łóżku z, z gołymi fujarami. Więc stwierdziłem, że wejdę pod pościel. No i wszedłem, no i było fajnie tak, że mnie, że mnie pluskwy pogryzły, kurwa, także no, chciał się z jednego uratować, to z drugiego, a to później macie takie wielkie bomby, nie?
Jedi.
Także też masakra, także uważajcie na kolegów z klubu.
Bo koledzy gryzą komarami.
Tak.
To ja też w zeszłym roku, jak w zeszłym roku? Tak, w zeszłym roku jak byłam w Tajlandii, słuchajcie, to może to nie będzie takie śmieszne, ale na pewno dla mnie to było ciekawe.
Poznałaś jakąś kobietę z...
Jakiegoś kobietę, to jest właśnie, to jest to.
Jakiegoś kobietę? Nie, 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 Transformersa nie, nie, nie poznałem żadnego, ale była taka na ośrodku bardzo fajna siłownia, no i chodziłam tam dwa razy dziennie.
Jakiegoś kobietę.
I pewnego razu idę sobie na tą siłownię, po czym patrzę, wybiega jak opętany jakiś gościu, drze japę, nogi, wiecie, jak koń.
Po jakiemu?
Nie wiem, już nie pamiętam, na pewno nie po polsku, ale to chyba był jakiś Niemiec. Drze się w niebogłosy, ja się pytam, o co chodzi w ogóle, nie? I słuchajcie, na siłowni była kobra.
O kurczę.
Wyobraźcie sobie, no to może nie było śmieszne, ale no byłam w szoku i bałam się przez najbliższy tydzień tam w ogóle wejść, więc trenowałam na outdoorze.
A to co zrobiłaś, weszłaś tam, czy nie? Wtedy?
Na outdoorze trenowałam. W piłkę grałam.
To ciekawa historia, ale nie śmieszna.
No to wiem, no.
<laughs> Dobra, następny.
<laughs> Ale jak wybiegał, było śmieszne. <laughs>
A, no chyba, że ktoś jak wybiegał i uciekał, to się wypierdolił i to jeszcze przebiegli poniżej dwudziestu, to mogło być śmieszne.
No, to akurat nie, nie będę tak podkoloryzować.
Za Mistrzostwa Polski W P C w Kołobrzegu, to tam też z sobą byłem. O, forma dosyć dobrze zrobiona, taka, żeby sobie nawet zacząć od powiedzmy trzystu czterdziestu w górę. Naprawdę było fajnie, przygotowywałem się, ale pech chciał, że poprzedniego wieczoru usiedliśmy za dużą ekipą do whisky. I to jest kilka historii takich ciekawych, śmiesznych w jednym. To mam nadzieję, że Maciek się na mnie nie pogniewa. Kolega mój, niepełnosprawny na wózku, tak się napierdolił, że nie wiedział, że jesteśmy na pierwszym piętrze i wkurwiał się na nas, że nie chcemy mu otworzyć drzwi. A tam kurwa drzwi nie było, rozumiesz? <laughs> Tylko okno przeszklone. Takie jesteście chuje, nikt mi nie otworzy, koledzy. I rozpęd na tym wózku, jak w tym strasznym filmie, na tym korytarzu i zapierdolił w tą szybę. Ja mówię, mówię, no przecież wypadnie stamtąd. Potem ktoś go w końcu odprowadził. Szósta rano yy, z Didierem Michelonem, też pozdrawiam, z Francuzem, weteran z głównie wyciskania, ale też wyniki robił konkretne. Rozmawialiśmy właśnie coś tam o wynikach, wiesz, on Francuz, ja Polak, ja coś angielskiego, on coś tego i w końcu kurwa nikt nie wiedział, o co chodzi, ale dogadywaliśmy się świetnie. Dogadaliśmy się tak świetnie, że o szóstej rano skończyliśmy pierdolić, a o dziesiątej miałem start. Najebany jak beka. Seba po mnie przyszedł, ja się tam toczę, kurwa, ja mam iść robić przysiady. Sędziowie, że oni nie mają co mają zrobić. Obsługa pomostu mówi, że przecież jak ja tam będę stał i ten wyciskał czy robił przysiady, to oni będą bardziej napierdoleni ode mnie, mnie asekurując, nie? Ale koniec końców doszło do tego, że zrobiłem sześćset sześćdziesiąt kilo, gdzie rekord miałem osiemset dwadzieścia, to ja w trójboju zrobiłem, aha, bo trójbój był dzień wcześniej, to zrobiłem sześćset sześćdziesiąt kilo, najebany jak szpadel, a między seriami spałem za stolikiem speakera, bo myśmy te zawody organizowali, nie?
Grubo.
No to co, to teraz moja kolej. E, zawo- zawody, zawsze na zawodach coś ciekawego się dzieje, ale to, co jest na zawodach, to jest pikuś przy tym, co się dzieje po zawodach. Przed zawodami każdy wie, czy trzyma formę, gdzieś tam ewentualnie jakiś mały kieliszek, żeby rozrzedzić krew, żeby się tam lepiej poczuć. <laughs> No czasami te proporcje rosną, faktycznie.
To jest jak ten kieliszek wina, taki z tą bucą od razu, kurwa.
Tak, tak, ale, ale oczywiście nie startujcie nigdy po alkoholu, to jest dopingiem, to jest niedozwolone, także nie wolno. E...
Ja, ja, ja znam zawodników, którzy robią tylko dobre wyniki po secie, nie?
Po seksie?
Tak, to też.
Czekaj.
Po secie.
<laughs> To
A,
sto miligram.
jest głodnemu chleb na myśli.
sto miligram.
sto miligram.
<laughs>
<laughs>
E, słuchajcie, no i tak za, zawsze najlepiej to jest, że jak jest takie rozluźnienie po zawodach, jedziemy na hotel, w hotelu sobie pijemy faktycznie, czasami, czasami za dużo. No i co, stwierdziłem, że odprowadzę wszystkich gości z pokoju. W bokserkach normalnie wyszedłem samych, moja już spała, żona.
No i wyszedłem, drzwi się zatrzasły, odwiozłem ich windą, wszystko fajnie, wracam, kurde, nie mam klucza, nie ma jak się dostać. A to był taki pokój, że był pokój i drugi pokój, nie dopukałem się, nie dodzwoniłem, nie ma szans, nie ma telefonu, nie ma nic.
Nie dopukałeś? Nie dopukałeś się i wracasz do żony?
No, właśnie, <laughs> to już inna historia, to nie mieszajmy historii.
No. Dobrze.
W każdym razie musiałem w bokserkach zjechać na, na recepcję.
W bokserkach zjechać. No jest niepoważnie, no. Tomasz, to będzie plus osiemnaście, no.
No i jak już tam byłem w tej recepcji, pani się tak trochę dziwnie patrzyła i poprosiła o dokument tożsamości, co to było mało, mało logiczne z jej strony.
Ale w sensie, czy, czy pełnoletni i musiałeś te bokserki odchylić, tak?
<laughs> Numer pokoju, żeby mi dała klucz zapasowy.
Rozumiem.
Także e, słuchajcie, jak się rozluźnicie po zawodach, za dużo wypijecie, wszystko się może zdarzyć, no.
Masz jeszcze jakąś historię?
Nie okupię.
Mnóstwo pewnie by było, ale...
Ja też mam mnóstwo, ale mam je w głowie ocenzurowane i nie mogę ich za bardzo wyrzucić.
Albo nie chcesz zdradzić, o kogo to chodzi,
Tak, ja, ja podobnie. <laughs> To też.
Tak.
bo to też tak jest.
Wiązałoby się, że ktoś by się domyślił, albo no, y, musiałabym powiedzieć dokładniej. <laughs>
Dobra, to by było na tyle, to znaczy moglibyśmy opowiadać więcej, ale yy, trojgiem głosów uzgodniliśmy, że wymagałoby to drobnej cenzury, więc musimy szczegółowo yy, z detalami powybierać historie, które można opowiedzieć, a których nie wypadałoby opowiedzieć. Yy, dlatego jeżeli chcecie więcej takich odcinków, jak najbardziej piszcie w komentarzach, yy, czy jakieś jeszcze inne pokrewne tematy lub w ogóle całkowicie inne, nie? Czy co?
A my uzgodnimy z naszymi bohaterami tych opowieści, czy się w ogóle zgadzają na to, żeby o tym
Czy możemy? <laughs>
Ewentualnie zmienimy jakieś tam personalia, bo to czasami jest tak, że dana osoba, tylko ty wiesz o tym, co ta osoba odjebała, więc wtedy możesz mówić, że on się będzie sam śmiał, ale jak o tym wie
opowiadać.
Tak.
pięćdziesięciu zawodników, to wszyscy na chwilę będą mieli bekę, a on się cieszył, że to było trzy lata temu, wszyscy zapomnieli, a teraz jeb, to zaś to wypomniał na YouTube, nie?
Ale, ale, ale mam jeszcze taką wisienkę na torcie, także słuchajcie, jak chcecie, powiem wam, Puchar Świata zawodowców startujemy, ja byłem...
A miał być koniec, no.
No, ale mówię, a nie mogę się powstrzymać, pozdrawiam panów, którzy w tym biorą udział.
Ten ma parcie na szkło, kurwa.
Słuchajcie, w pokoju jestem sędzią Davidem z Anglii i z kolegą Piotrkiem. No i co, wracam do pokoju taki już lekko nietrzeźwy, a kolega już był bardzo nietrzeźwy, leżał na łóżku, a nie ma mojego łóżka. Nie ma mojego łóżka, po prostu w hotelu nie ma łóżka, nie? No i pytam się Davida, co się stało z moim łóżkiem, nie? Kaleczy to angielski jak mogę, a on, wiesz, no wskazuje na kolegę Piotrka, ten nawalony jak szpadel, no nie odpowie, nie uratuje się. Wziąłem kremy, jakie mogłem, smarowałem go tam całego, zaspermiłem, zdjęć narobiłem, powrzucałem i później...
Ma dziwne historie, nie? Zjechał w bokserkach, zaspermił kolegę.
E... Ale okazało się później, że generalnie moje łóżko było na schodach przeciwpożarowych, stamtąd musiałem je sobie wyciągać, a miesiąc później kolega David mi wysłał maila, że to jednak on to zrobił.
Czyli w, w razie...
A tamten był tak pijany, że nie mógł zaprzeczyć i on na drugi dzień nie wiedział totalnie, o co chodzi.
Ale przyznam, że...
Piotrek, pozdrawiam, naprawdę, no.
Czyli w razie pożaru i tak byś się pierwszy uratował, nie?
No, odjechałbym łóżkiem na dół.
No właśnie.
Dobra, tyle e, na dzisiaj.
Piszcie też swoje śmieszne historie w komentarzach. Chętnie przeczytamy i zobaczymy.
Z imionami i nazwiskami.
<laughs> Koniecznie.
Koniec.
Subskrybujcie kanał K F D, kanały tutaj i mojego oczywiście, łapki w górę i do następnego.
<laughs> Łapki w górę.
Trzymajcie się, hej.
K F D, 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 K F K F D, K F D, yeah. K F D, K F D, K F D, K F D, yeah.